Witam wszystkich, którzy słuchali o tym, jak zrobić sederową kolację, co jemy, w jakiej kolejności, z czego to robimy. A dzisiaj pokażemy to w praktyce. Ponieważ na to, żeby kolacja sederowa była też koszerna, musimy mieć nie tylko odpowiednie produkty, koszerne produkty, czyli jak na przykład tutaj mamy mięso specjalnie, nie tylko koszerne, ale koszerne na Pesach, kurczaki, tylko potrzebujemy mieć też koszerną kuchnię. A co to znaczy koszerna kuchnia? Zwykle miesiąc przed Pesach, już od samego Purim, wszyscy zaczynają sprzątać, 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 jeszcze raz sprzątać i robią koszerny cały dom. A koszerna powinna być tylko kuchnia, ponieważ napisane jest, że w domu nie może się znaleźć ciasto, które jest wielkości takiej śląskiej kluski, prawda? Kluski śląskie to się nazywają. Czyli żeby nie znalazło się w domu coś, co jeśli znajdziemy, możemy to zjeść, ponieważ przyjdzie nam ochota. Szema imca gluska jafa. Czyli cały dom powinien być czysty, tak jak cały rok. Nie powinno tylko znajdować się w nim nic, co jest tak zwanym humec, czyli wszelkie produkty, z pięciu rodzajów zboża. Ale kuchnia to jest co innego. W kuchni gotujemy, czyli wszystkie naczynia, garki, sztućce, jeśli nie mamy specjalnych na Pesach, musimy je wykoszerować. A jak to się robi? Najpierw musimy je dobrze umyć. I to naprawdę dobrze umyć. Później powinny stać przez 24 godziny minimum nieużywane. A dopiero później musimy je wykoszerować. Czyli najpierw czyścimy, myjemy, później musimy odczekać 24 godziny i wykoszerować. Czym wykoszerować? Prawo jest takie, że jak weszło, tak musi wyjść. Czyli jeśli to są naczynia, w których się gotowało, to robimy to wrzątkiem. Jeśli to są naczynia, na których się na przykład piekło, jak rożen, to tak samo ogniem. Największym problemem jest z mikrofalówką, to jest nowa rzecz i powinniśmy ją wyczyścić. Możemy wstawić do środka szklankę wody czy coś, co przypomina rzeczy, które wcześniej się używało i włączyć to na pewien czas. Piec należy przepalić. Zupełnie czysty piec należy włączyć na maksimum, poczekać pół godziny i będzie też dobry.
Jak widzimy, kuchnia jest wyczyszczona. 24 godziny czekaliśmy, nawet ciut dłużej. Teraz mamy ogromny, specjalnie na Pesach przygotowany gar wrzątku i w tym wrzątku do tego wrzątku będziemy wkładać naczynia, które będziemy używać na Pesach. Garnek jest pełniutki wody, ponieważ na wszelki wypadek chcemy, żeby i ten garnek był wykoszerowany. A później tym wrzątkiem też polewamy dobrze zlew, kran i wszystko. Teraz poprosimy naszego kucharza, żeby zademonstrował nam, jak to robimy. I powinniśmy to robić tak powoli, aby ta woda nie przestała się gotować. Czyli spróbujmy to zrobić. Robimy to tylko z naczyniami blaszanymi, czyli z metalu. Jeśli jest ze szkła, wystarczy dobrze umyć, odstawić i według Sefardyjczyków nie ma żadnego problemu. Są tacy, którzy wolą nie, no to niech nie używają. O, z jednej strony, z drugiej strony. Teraz można takie mniejsze, żeby się całe zanurzyły. Mamy jakieś obcęgi czy coś? I teraz w takiej kuchni, jeśli przygotujemy nasze porcje, którzy członkowie otrzymają wieczór Pesach, na pewno będzie to koszerne. No. Tak wielki gar wody, on nie traci temperatury, do tego gaz cały czas grzeje. Wystarczy. 12 dzień miesiąca Nisan, a 14 dnia miesiąca Nisan, najpierw, przepraszam, 13 wieczorem, jak już przyjdzie noc, czyli we wtorek wieczorem, powinniśmy szukać i sprawdzić, czy nie mamy jeszcze jakiegoś chumecu w domu. Jak to robimy? Po pierwsze, powinniśmy to robić ze świeczką. Może być zaświecone trochę światło, ale niewiele, ale powinniśmy mieć świeczkę w ręce, ponieważ tak robiono dawniej i tak robimy i dziś. Najpierw Żona albo dziecko rozkłada 10 kawałków chleba zapakowane w jakąś serwetkę w różnych miejscach. Dlaczego tak? Ponieważ jeśli wiemy, że nic nie ma, to nie staramy się, żeby znaleźć. Bardzo trudno jest szukać, jeśli i tak wiemy, że nic nie ma. A w momencie, jak wiemy, że jest te 10 kawałków gdzieś tam, to zaczyna się trochę zabawa. Szukamy tych 10 kawałków. Jak znajdziemy wszystkie, to znaczy, że już na pewno więcej nic nie ma. A co potem? Odkładamy to na bok. Na następny dzień, czyli w środę rano, nie później niż od godziny do godziny 10, jemy ostatnie śniadanie, w którym jest jeszcze kawałek chleba, jest jeszcze jakiś humec, możemy sobie popić dobrym piwem, a później mamy godzinę czasu, żeby spalić resztki. Było kiedyś przyjęte w ten sposób, że dzieci robiły ognisko i jeśli ktoś chciał spalić, to musiał zapłacić im za to, że są strażnikami tego ognia i wtedy mógł wrzucić tam swoje resztki, mówiąc specjalną modlitwę. A co mówi? Mówi po prostu, że wszystek chleb, cały humec, jaki jest u niego, o którym wie, o którym nie wie, jest dla niego jak pył ziemi, jest niczym kompletnie. Kol hamiru vehamiru, de iku bereshusi, de hazitej i de lo hazitej, de hamitej i de lo hamitej, de biartej i de lo biartej, libutej lehevej hefker ki afro di a. I w ten sposób, nawet jeśli coś jest, o czym nie wie, ale całego serca, to jest dla niego w tej chwili, jakby to było pyłem ziemi, niczym. I w tym momencie nie ma już nic, żadnego humecu i dopiero wieczorem wszyscy zasiądą do sederowej kolacji, a w dzień, co zjedzą w dzień? Przecież nie ma ani chleba, a macy nie można jeść. Zjedzą po prostu ziemniaki, jajka i kawałek kurczaka. Do zobaczenia w Pesach.